Cześć! Witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać zadanie legendarne oraz zadania epickie tygodnia 5 w Fortnite. Zadanie legendarne nie jest trudne, ale jego wykonanie może zająć chwilę czasu, ponieważ aby ukończyć wszystkie 5 etapów, należy zebrać 5000 sztabek złota. Myślę, że zadanie najszybciej zrobimy poprzez wykonywanie łatwych zadań od NPC. Zadanie jak zawsze zalicza 4 graczy. Aby wykonać pierwsze epickie zadanie tygodnia 5, musimy zadać 1000 obrażeń, używając pistoletów maszynowych. Polecam oczywiście naparzankę. Aby wykonać następne zadanie, trzeba przeszukać 5 pojemników z amunicją. Dużą liczbę pojemników z amunicją można znaleźć na przykład w największym budynku w Zalewie Zastoju. Kolejne zadanie jest bardzo proste i aby je wykonać, wystarczy odpalić ognisko. Musimy również modyfikować opony pojazdów. W tym celu będziemy oczywiście potrzebowali opon terenowych, które zostały dodane do gry w ostatniej aktualizacji i można znaleźć je w wielu miejscach na mapie, oraz pojazdów. Następnie wystarczy rzucić oponami w 3 pojazdy, aby zaliczyć zadanie. Oprócz tego należy przejechać pojazdem z Potnych Piasków do Kolosalnego Kwartału bez wysiadania. Trasa jest dość długa, więc nie zapomnijcie zatankować przed wyjazdem. Uważajcie również, przejeżdżając przez rzekę, aby nie wyrzuciło Was z pojazdu z powodu zbyt dużej prędkości. Aby wykonać kolejne zadanie, musimy utrzymać prędkość 65 lub wyższą przez 4 sekundy w pojeździe. Wystarczy znaleźć pojazd, kawałek prostej drogi i jechać jak najszybciej, aż zadanie zostanie zaliczone. Natomiast, aby wykonać ostatnie zadanie, należy znajdować się w powietrzu przez 2 sekundy, będąc w pojeździe. Także to by było na tyle. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki! Cześć!